Tylko spokojnie, mamy dużo czasu. Tylko spokojnie.
Ja mam wrażenie, że połowa ludzkości w tym momencie, stan na początek roku mniej więcej, jest chora. Ale są, są plusy. Znaczy nie ma, ale próbuję sobie wmówić, że są, bo co mi zostało. Przynajmniej podczas typowej dla tego stanu bezmózgiej wegetacji na TikToku moje ulubione zdanie przypomniało mi się o czymś i mówiąc czymś mam na myśli uniwersum, nie że tu człowieka dehumanizuję. O czymś, co jak w internetach parę tygodni temu była pieprzona apokalipsa, było takim promyczkiem w ciemności, odskocznią od problemów, więc może i teraz trochę radości wniesie. Jestem dzisiaj charyzmatyczna i pełna życia jak Lexi Gabor. Naprawdę nie wiem, od czego zacząć. Przede wszystkim jeszcze większy problem mam z tym, że nie potrafię zaakceptować faktu, że ktoś może tego uniwersum nie kojarzyć i jakkolwiek nie znać. A mam konkretnie na myśli uniwersum jednej z nielicznych ostoi spokoju w dzisiejszym internecie, królowej TikToka, Latex Coach, brawa proszę. To wszystko naprawdę zasługuje na miłość i uwagę, ale od początku, od podstaw jak w szkole podstawowej. Kim jest pani coach oprócz tego, że jedną z nielicznych dobrych stron TikToka? I tak ja też mam alergię na słowo coach, ale w tym jednym, jednym, jedynym przypadku naprawdę można się z tym pogodzić. Coachem promującym modę lateksową i wzmacnianie za jej pomocą pewności siebie. I, i jako, że ja też nie ogarniam, znaczy no nie ja, tylko pani coach.
To wam powiem, o co chodzi.
Bo co, cokolwiek ja bym nie powiedziała, to, to trzeba zobaczyć. W naturalnym środowisku zobaczyć, usłyszeć, zaakceptować.
Cześć kochani TikToku. Wiele osób pyta się mnie, dlaczego lateks i co ma lateks wspólnego z rozwojem osobistym. Bardzo dużo. Ponieważ lateks to nowoczesna moda, która łamie stare obyczaje, starą modę. Coaching natomiast łamie stare mentalne granice, w których się wychowaliśmy. Stąd też takie połączenie, czyli nowoczesne myślenie i nowoczesna moda.
Ja jak wchodzę w ten świat, to zaczynam się powoli czuć jak ta ruska typiara z czwartej części Indiana Jones, kiedy stanęła przed tymi kurwa ufolutkami z kosmosu, zaczęła drzeć mordę, że ona chce wiedzieć więcej, chce wiedzieć wszystko.
I want to know. I want to know.
Tell me. I'm ready. I want to know.
Chcę wiedzieć, ale też nie być szaloną reporterką. Legitne źródło coaching. Na prywatnych sesjach coachingowych mogę pokazać Ci drogę do cieszenia się życiem przez zrozumienie siebie, pokonywanie lęków i przełamywanie wyimaginowanych granic. Nie tworzę żadnych treści nagich ani erotycznych. Bardzo ważna kwestia, jeśli chodzi o lateksowy świat pani coach. Pani coach bardzo zależy, żeby walczyć z takimi prostackimi i pierwszymi, jakie przychodzą na myśl, często skojarzeniami. Nie, pani coach zwraca uwagę, że jej bardzo zależy, żeby zmienić sposób myślenia ludzi. Lateks, bo kocham lateksową modę. Uważam, że lateks to bardzo elegancki, wyrafinowany, klasyczny element garderoby, który podkreśla piękną sylwetkę, jednocześnie dodając siły i pewności siebie. Niestety lateks kojarzy się głównie z erotyką i te inne wszystkie słowa. Rezultat jest taki, że wiele osób nie nosi lateksu, ponieważ boją się tego, co powiedzą inni. I tu pokazuje się złożoność ludzkiej psychiki, bo dla każdej osoby lateks jest czymś innym. Ponadto brakuje podstawowej wiedzy na temat lateksu jako materiału, dlatego wiele osób nie wie, jaki lateks kupić, gdzie kupić, jak o niego dbać i jak go nosić. Dlatego w swojej pracy skupiam się na edukacji i promocji mody lateksowej. Coaching to moja pasja i zawód. Jestem coachem, prowadzę indywidualne sesje coachingowe online w języku polskim i angielskim. Coaching uratował mi życie, ale muszę podkreślić jedną ważną rzecz, że chyba chodziło o mój coaching. Dostarczam moim klientom tylko sprawdzoną wiedzę i narzędzia, które naprawdę działają i zmieniają życie. Uważam, że skoro dano mi szansę zbudowania zdrowego, radosnego, bogatego życia, to powinnam dzielić się z tą wiedzą i doświadczeniem z innymi ludźmi. Artykuł W P ta różowa, W P kobieta. Polka nosi tylko lateks. Jej filmiki robią furorę na świecie. Polska tiktokerka postanowiła odczarować lateks. Kobieta radzi, jak się ubierać, by prezentować się w nim kobieco, ale z klasą. Kobieta radzi, jak się ubierać, by prezentować się w nim kobieco, ale z klasą. Na jej profilu nie brakuje inspiracji, które nie wszystkim przypadają do gustu, bo się kur... nie znają. Izabela Szymańska, która na TikToku posługuje się nazwą Latex Coach, bez wątpienia uwielbia lateks. W końcu to właśnie ten materiał jest niekwestionowaną gwiazdą jej filmików. Kobieta postawiła sobie za cel, by zmienić postrzeganie Polaków na temat tego dość kontrowersyjnego materiału. Czy to się uda?
Oczywiście, że tak.
Okazuje się jednak, że zdecydowanie większość z nas nie miałaby na to odwagi. Lateks kojarzy się bowiem przede wszystkim z branżą erotyczną. Właśnie dlatego Izabela postanowiła edukować swoich fanów na TikToku i pokazać im, że ten materiał idealnie sprawdzi się nie tylko na wieczór, ale również na co dzień. Idealnie! Ale w czym masz problem, powiedz mi, komputer? Użytkowniczki TikToka nie są przekonane do lateksu. Nie wszyscy podzielają entuzjazm Izabeli Szymańskiej do lateksu. Pod jej filmami można znaleźć wiele komentarzy pań, które nie wyobrażają sobie chodzić w ubraniach z tego materiału na co dzień. No, Heretycy są wśród nas. Ja sama przed poznaniem pani coach by, bym się do nich zdecydowanie zaliczała. Niezbyt często zdarzało mi się myśleć o fakcie istnienia lateksu, ale gdyby to się jednak zdarzało, no ktoś musiał przyjść i nawrócić. Ktoś musiał to zrobić. Znalazłam jeszcze wywiad, w sumie nie jeden, ale z tego pani coach na swoim Instagramie była bardzo dumna, więc artykuł jest dosyć długi, więc postanowiłam wykorzystać pierwszy raz od lat jakąkolwiek umiejętność wyniesioną ze szkoły. To dobrze o mnie nie świadczy, ale zrobiłam to i stworzyłam streszczenie. To, czy jest ono dobre, to zupełnie inna kwestia. Na początku kariery pani coach zostało to przedsięwzięcie odebrane nie najlepiej, głównie dlatego, że Polska nie gotowa. Moda lateksowa to nie tylko i wyłącznie, ale piękna wizualnie rzecz. To właśnie lateksowi pani coach zawdzięcza tak ogromną pewność siebie, no bo man, jest ona ogromna. Żeby nie było, to nie jest żaden hejt. Ja napra- naprawdę... Lateks w sumie nawet wygodny. Przygoda pani coach z lateksem rozpoczęła się już dziesięć lat temu. Trochę o wynikach i sporo o coachingu. Pozycja obowiązkowa dla każdego szanującego się fana. Nie jakiegoś... Nie jakiegoś sezonowca, tfu. On nie zrozumie. Ja oczywiście poznałam panią coach dzięki memom na TikToku, no bo gdzie? Jak już, w sumie jak już zdobyła większą popularność, no było jakoś w okresie październik gate, a pierwszy TikTok na tym koncie pojawił się dwudziestego siódmego sierpnia. Strasznie mnie to na początku zdziwiło, mam wrażenie, że znam panią coach całe życie. Tam w artykule też pisze, że to nie jest pierwsze tego typu konto, bo wcześniejsze miały trudne przeżycia na TikToku. Ale i tak, to chyba wybiło dopiero na, tak naprawdę w październiku tamtego, haha, w tamtym roku.
Hello TikTok, it's me, Latex Coach. Oh, my dearest fans, hi, I, I back to TikTok. So, this is my only official account on TikTok. Other profile are fake. So, on my profile you will find coaching, motivation, inspiration, latex fashion and traditional fashion. So, I'm really, really happy because I'm back to TikTok. <sighs> And uh, another information, uh, <sighs> you will find information in English and Polish language.
No, trochę się zdecydowanie udało zmotywować i zainspirować ludzi, patrząc po... Jakby to się dzieje, to się naprawdę dzieje. Wiem, że w większości pewnie głównie dla mema, ale to się dzieje. Do TikToków jeszcze wrócę. Pani coach ma też swój kanał na YouTubie, ale to, ale to tam właściwie same takie rozszerzone wersje tego, co na TikToku są. Tam to właśnie na TikToku najszerzej poszło, pani coach jest tam najbardziej rozpoznawalna. Chociaż na, na Instagramie też potężnie, ale Ja, ja bym bardzo chciała zrozumieć jeszcze lepiej, ale nie rozumiem. A żeby zrozumieć, na stronie Patreon można wykupić kursy u pani coach i znowu nie można przetłumaczyć stron. Trzy rodzaje kursów, trzy pakiety. Podstawowy, dwadzieścia pięć złotych za miesiąc, taniocha. Na poziomie podstawowym wspierasz moją pracę i dostaniesz zdjęcia w wysokiej rozdzielczości z bieżących sesji zdjęciowych i rzadko krótki film. Ogólne wsparcie, aktualne zdjęcia, to, to właśnie to. Opłaca się pod warunkiem, że przy zakupie pakietu podstawowego pani coach wysyła krótki film i na tym krótkim filmie mówi: witamy wśród, witamy wśród lateksiar. Dźwięk, nie mam pojęcia jaki. Pakiet norma siedemdziesiąt złotych miesięcznie. Na poziomie standard. Aha, ja pierdolę, tu przetłumaczę. Ja jestem chora, nie głupia, <laughs> prawda? Na poziomie standard otrzymasz dostęp do ekskluzywnej dla patrona mody lateksowej i podstawowych filmów instruktażowych. Wszystko, co jest zawarte w warstwie podstawowej. Ekskluzywne filmy o modzie. Ekskluzywne samouczki wideo i lekcje. Czyli chyba rozszerzone wersje tego, czego zajawki pani coach daje nam na TikToku. Techniczna wiedza Boża. No jak ktoś chce zostać uczniem, prędzej czy później musi tą wiedzę posiąść. Nie ma dyskusji. Członkostwo premium sto sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Kurwa, moja dniówka. Na poziomie premium otrzymasz najlepsze treści o lateksie, modzie, coachingu i samorozwoju połączone razem. Wszystko, co jest zawarte w warstwa podstawowa i standardowa. Zaawansowane samouczki, wideo i lekcje lateksu, joga i medytacja w masce gazowej. Właśnie, to jest wie... To jest też rzecz. Dlaczego, po co, o co chodzi? Lateks A S M R. Okej, to by były dobrze wydane pieniądze. Trening w lateksie, pełne archiwum zdjęć, wkrótce materiały zza kulis. To by... Nie stać mnie, ale jakby było stać, to by były dobrze wydane pieniądze. Ale jest dobrze. Po obejrzeniu tych wszystkich filmów prostracji o coachach, szamanach, wie czego, to jak wchodzę na taką stronę, gdzie można kupić kursy, to spodziewam się wszystkiego. Niektórzy ludzie serio chcą, kurwa, w tych swoich kursach magicznie leczyć na odległość. Jakby leczenie na odległość za pieniądze, A S M R lateks od pani coach za pieniądze. Le- lekarstwo dla duszy. To jest prawdziwe lekarstwo do duszy. Nie jakieś bębny od szamanów za trzy tysiące. W sumie ja bym mniej niż dzień na ten najdro... Dobra, stop it, get some help. Nie stać cię. Pani coach, kiedyś tu wrócę. Najpierw musiała udać się do innej pani coach. To, nie wiem, to chyba nie jest coach, tam już grubiej z jakimś szamaństwem też pewnie leci. Ta od afirmacji pieniędzy bez pracy.
Ciekawym sposobem na manifestację jest manifestowanie pieniędzy bez pracy. To jest bardzo oblegany temat u mnie na kursach. Wiele osób pyta mi się, Leila, Się, jak zamanifestować pieniądze bez pracy.
TikTok Boży. Ten TikTok to już jest dziedzictwo polskiego internetu. Polskiego TikToka.
W Waszych komentarzach pojawia się masa skojarzeń odnośnie lateksu. Nie będę tych skojarzeń komentować, natomiast mam do Was pytanie. Jak myślicie, skąd takie skojarzenia się biorą?
No, tak jak mówiłam, nie wiem, bo nie zdarzało mi się myśleć o fakcie istnienia lateksu. Czas przeszły.
Bo moim zdaniem biorą się z otoczenia, w którym mieszkamy, z różnych nawyków myśleniowych, a tu z kolei jest szansa na coaching, czyli trzeba te skojarzenia po prostu zmienić i otworzyć się na nowe. Taka jest moja rada. Wasz Latex Coach.
Nie wiem, choć się domyślam. Ale kurde, czy nie podziwiam? Podziwiam, tak? To jest nowy poziom. Alternatywką już od kilku lat może być każdy. Idziesz do pierwszego lepszego lumpa i hulaj dusza, a pani siedmiu lateksów jest póki co tylko jedna. Wspaniale, że ludzie się inspirują. Cel jest sukcesywnie realizowany, ale to wciąż tylko uczniowie. Tylko padałani. Jest, no jest jeszcze jeden powód, dlaczego podziwiam. No, pani coach prezentuje zajebiście wielki poziom poświęcenia dla pasji. Wiem, co mówię. Po pierwsze.
Hello TikTok, jest Latex Coach here. Cześć kochany TikToczku.
Po drugie, co dla mnie byłoby chyba naprawdę nie do przeskoczenia,
Żeby założyć lateks, pierwsza metoda. Czysty talk, bez żadnych dodatków. Do środka. Mhm. Okay. I teraz delikatnie, bardzo delikatnie wkładam lateks. A teraz druga metoda. I ta metoda polega na tym, że do środka troszeczkę lubrykantu, na rączkę. A co zawsze żeby trochę więcej zawalić. I proszę, mam obie rękawiczki założone. Hmm, jak lateks pięknie pachnie.
to mi się kojarzy z największym przekleństwem, dobra, jednym z tysiąca, ale z jednym z przekleństw czasów szkolnych. Aż mnie telepie, jak sobie przypominam. Jezus Maria. Ubieranie spodni po W F-ie. Zawsze jak ktoś na Twitterze pisze teksty, o, W, W F fajny, fajny te gównioki, teraz nie chcą ćwiczyć, im się w dupach poprzewracało, W F fajny, W F zajebisty.
To mam ochotę te flashbacki z ubierania tych jeansów, kurwa ich mać i całego systemu edukacji zmaterializować i mu... Wracając do miłych rzeczy.
Cześć kochani, tutaj Latex Coach. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie pozdrowienia, które otrzymuję w komentarzach oraz wiadomościach prywatnych. Otrzymuję również od Was mnóstwo próśb o pozdrowienia. Dlatego tutaj przesyłam wszystkim moim fanom wielkie, ogromne pozdrowienia. Po prostu Was uwielbiam, jesteście cudowni, wspaniali, kochani, a ponieważ nie jestem w stanie odpowiedzieć każdemu z Was z osobna, bo tego jest cała masa, tutaj Was pozdrawiam i mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy i będę Was mogła osobiście pozdrowić. Życzę Wam wspaniałego dnia. Latex Coach.
I feel blessed. Po prostu czekam na meetup, pojadę wszędzie. Pisał w artykule, że już coś gdzieś kiedyś jest tam. Oczywiście, że nie pojadę, bo trzeba było z domu wyjść.
Aby zacząć w ogóle przygodę z modą lateksową, należy nabrać pewności siebie. Należy zbudować pewność siebie, bo dzięki temu będziecie odporni na wszelkie negatywne emocje, tak zwany hejt w internecie. Dodatkowo trzeba się zapoznać dokładnie z modą lateksową. Wiadomo, no lateks jest z kauczuku, to już wiemy, ale kto produkuje lateks, jakie są domy mody, gdzie kupić dobry lateks, od czego zacząć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie do mnie, pomogę Wam. Pozdrawiam Was serdecznie, Wasz Latex Coach.
O, kolejne konkrety. Jakby znowu od podstaw, jak to... Tak jakby znowu od podstaw, jak w szkole podstawowej. Czy jest w tym coś złego? Nie, jakby było, to by bogowie lateksu nie stworzyli. Ale Jezus Maria, pan Piła, jakby pan kiedyś szukał dla mnie idealnej tortury, żeby pan nie szukał, bo pan nie istniejesz. Jakby pan istniał, to z moim podejściem do życia już
Dawno bym kurwa nie żył.
by się pan dawno objawił, ale jakbyś jednak istniał i jednak szukał.
Witam, kochani, z tej strony Latex Coach. A nie, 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 chwila.
Do lasowych snów, królowo. Pozdrawiam Cię serdecznie. Latex Coach.
Dobra, bo przedawkuję zajebistość. Ale, ale, znalazłam jeszcze quiz Boży, jak dobrze znasz Latex Coach. Nie mogę zawieść, ja jestem szczerym wyznawcą tutaj. Jak nazywa się Latex Coach? Izabela. Jaki jest ulubiony materiał Latex Coach? Kurwa, serio? Akryl. Wydaje mi się, że akryl. Jak ma nazwisko Latex Coach? Jak długo Latex Coach ubiera się w lateks? Panowie, nie zaimponujecie mi. Co Latex Coach musiała zrobić, zanim zaczęła nosić lateks? W jakich językach Latex Coach mówi? Dobra, trochę się spociłam. Coś...
Przepraszam, muszę strzelać. A, a. Czy Latex Coach nosi sam lateks? Moja, moja pewność siebie została zachwiana. Łączy lateks z modą klasyczną. Za co Latex Coach kocha lateks? <laughs> Pierdolę, Spiruję mnie. Y, kto to tworzył? Znajdź Boga. Przynajmniej jednego. Innowacyjny, łamie stereotypy. W sumie to pasuje. No. no. Którego portalu Latex Coach nie posiada? Instagram jest, Twitter jest, TikTok jest, Patreon jest, YouTube jest, Facebook. Nie, które? Wait a minute, zaraz to... Y, szanowny telefonie rotacyjny, musimy rozstrzygnąć tę kwestię. siedem na dziewięć dobrze. Oficjalny tym razem wstyd dla osoby, która tworzyła ten quiz. Wracam, wracam, cierpię. Dobra, jako żem się spóźniła oczywiście haniebnie, to dodam jeszcze dla zachowania porządku filmowego, że spotkanie Boże miało miejsce i mo- może piosenka Midas należy do Sentino, ale ona kurwa opisuje panią coach. Działalność pani coach.
Jako Latex Coach napisałam do ministra edukacji, żeby wzięła się wreszcie do roboty. Napisałam do marszałka, żeby wziął się kurwa do roboty. Po to, żebyście wy mieli lepsze życie. Napisałam. To sami tam. I napisałam nawet komentarz pod, jak Tusk dał tweeta, nie tweeta, tweeta chyba dał, z pracami domowymi.
I ja też wiem, że jak jest góra lodowa lateksowa, to ja dopiero może żebym czubka ledwo dotknęła, ale na, na jeden raz y, styknie. To się nigdy nie skończy. To, to się nie skończy. No dobra, tajemnica maski się wzięła i się rozwiązała. I
Cześć kochany TikToczku. Dlaczego Latex Coach czasami ma maskę, kiedy medytuje? Taką jak ta. A bardzo proste. Ponieważ yy, kiedy mam taką maskę, muszę się skupić tylko i wyłącznie na moim oddechu. Gdy muszę się skupić na moim oddechu, to znaczy, że muszę się skupić tylko i wyłącznie na sobie i na tym, nad czym chcę pomedytować. I szczerze, bardzo uwielbiam medytować w masce, ponieważ dzięki temu mogę się skupić tylko i wyłącznie na mojej medytacji.
no i taka to właśnie y, tajemnica, nieprawdopodobna, a jednak taka tajemnica. I ja muszę stąd uciekać.